Cześć, w dzisiejszym odcinku kompaktowo z klawiaturą kuwerty testujemy Sony Ericssona Xperia Mini Pro. Xperia Mini Pro to urządzenie, które stylistycznie nawiązuje do poprzednika, czyli do modelu X dziesięć Mini Pro. Oba modele są z zewnątrz do siebie rzeczywiście podobne. Natomiast tutaj mamy do czynienia chyba z trochę lepszymi materiałami. To są plastiki, ale takie, które są naprawdę dobrymi tworzywami. Są błyszczące, szczególnie tutaj z tyłu obudowy, ale na szczęście rysy na tym białym plastiku, które przynajmniej w tej właśnie wersji kolorystycznej mogą się pojawiać, nie są widoczne, tylko i wyłącznie pod światło, kiedy się im przyjrzymy. Z całą pewnością na pochwałę zasługuje to, że na froncie z kolei mamy do czynienia ze szkłem typu Gorilla, czyli tym najbardziej odpornym na zarysowania. Samo urządzenie jest bardzo kompaktowe, bardzo zgrabne. Nie wyobrażam sobie, żeby można było kiedykolwiek narzekać na jego rozmiar albo wagę. Spod ekranu na dość solidnej prowadnicy wysuwa się czterorzędowa klawiatura kuwerty w układzie znanym z każdego komputera. W testowanym przez nas egzemplarzu, który dostaliśmy od firmy Sony Ericsson, dziwnym trafem to jest klawiatura w układzie Q W E R T Z, czyli Z jest zamienione z literką Y. Natomiast oczywiście na polskim rynku możecie znaleźć dedykowaną dla naszego kraju wersję, gdzie te literki są w standardowej dla większości Polaków, w standardowych dla większości Polaków miejscach. Jeżeli chodzi o same klawisze, one są dość małe, natomiast mają wyraźny, dość twardy skok, do którego trzeba się przyzwyczaić, ale po przyzwyczajeniu się są na pewno z całą pewnością bardzo wygodne. Mamy do czynienia również z dużą spacją pośrodku tej klawiatury. Jest również czterorzędowy klawisz kierunkowy, którego brakło w Xperia X dziesięć Mini Pro, przez co użytkowanie takiej klawiatury jest naprawdę wygodne i ciężko narzekać nawet osobom, które mają duże palce, na komfort pracy z taką klawiaturą. Do jednej rzeczy można się jednak przyczepić w tej białej wersji kolorystycznej, którą ja dostałem. Kiedy używamy telefonu w ciemniejszym pomieszczeniu, kiedy włącza się podświetlenie klawiatury, niestety litery przestają być czytelne. Po prostu biała klawiatura zlewa się z białym podświetleniem tych klawiszy. Natomiast na pewno na pochwałę zasługuje ekran, który zamontowano w tym urządzeniu. To jest ekran Reality Display z silnikiem Bravia, trzycalowy o rozdzielczości trzysta dwadzieścia na czterysta osiemdziesiąt, która dla takiego rozmiaru naprawdę się sprawdza. I to jest taki ekran, który ma fantastyczne nasycenie barw, świetne kąty widzenia, bardzo dobrą jasność i przede wszystkim zaskakująco bardzo, bardzo dobrą czytelność w jasnym słońcu. W związku z tym, kiedy położymy go nawet obok Super AMOLEDu czy ekranu Nova od L G, nie należy się obawiać niczego, ten ekran jest po prostu wyjątkowo dobry. Smartfon pracuje na układzie Scorpion, tym, który użytkownicy innych Sony Ericssonów mogą znać z modelu Xperia Neo albo Xperia Arc. I to jest układ, który jest zbudowany z procesora taktowanego zegarem jeden gigaherc, jest dodatkowo pięćset dwanaście megabajtów pamięci RAM. Jest dość wydajny układ graficzny, co pozwala rzeczywiście na bardzo szybką i bezproblemową pracę urządzenia. Ten telefon nigdy nie laguje, nigdy nie spowalnia, jest chyba nawet trochę szybszy niż właśnie ci starsi bracia tego modelu. Android wersji dwa trzy w tym modelu jest przykryty nakładką Timescape.
czyli tą znaną właśnie też z innych Sony Ericssonów z Androidem, natomiast w nieco rozwiniętej formie, dlatego że zaimplementowano tutaj pomysł właśnie ze starej Xperii X dziesięć Mini Pro i również z Xperii X osiem, czyli mamy na ekranie głównym oprócz możliwości na rozmieszczenia na pięciu ekranach widgetów, również skróty w rogach i możemy rzeczywiście tutaj sobie trochę bardziej nimi, czy lepiej nimi zarządzać, dlatego że w każdym z rogów możemy umieścić maksymalnie do czterech skrótów do ważnych aplikacji. Sony Ericsson dokłada również oczywiście możliwość korzystania ze standardowych dla nakładki Timescape widgetów, czyli jest właśnie ten flagowy widget do integracji funkcji społecznościowych, czyli aktywności z serwisów społecznościowych, ale także z maili i S M S-ów, który właśnie nazywa się Timescape. Z pozytywu również to, że są widgety do uruchamiania funkcji komunikacyjnych, jest włącznik, wyłącznik możliwości dostępu do internetu po sieci G S M. Jest również fajna animowana galeria, jest mnóstwo, mnóstwo rzeczywiście tych widgetów, które są ciekawe i przede wszystkim, co najważniejsze, wszystko to jest bardzo ładnie animowane, bardzo płynnie się zachowuje, nie ma żadnych lagów. Jest również ten fajny trik z uszczypnięciem ekranu, dzięki któremu wszystkie widgety, które na wszystkich pulpitach się znajdują, są widoczne. W kwestii odtwarzacza muzyki aplikacja wygląda bardzo przyjemnie, ma oczywiście możliwość wyświetlania okładek, jest możliwość również sortowania muzyki, jest możliwość zmiany ustawień dźwięku w equalizerze. Z dodatkowych opcji jest również możliwość szybkiego wyszukiwania klipów w serwisie YouTube do piosenki, której akurat słuchamy. I taką ciekawym, takim ciekawym bajerem jest to, że kiedy wyświetlana jest właśnie jakaś okładka albumu, tło pod nią zmienia się kolorystycznie, dopasowuje do obrazka. Sympatycznie to wygląda, ale jeżeli chodzi o odtwarzacz muzyki, najważniejsza jest rzeczywiście jakość odtwarzanego dźwięku i w Xperii Mini Pro nie ma rozczarowania. Telefon gra świetnie, wystarczy podpiąć sobie dobre słuchawki i można schować swoją M P trzy do szuflady, słuchać muzyki tylko z tego telefonu. Sony Ericsson zawsze dba o jakość dźwięku w swoich telefonach i tutaj nie jest inaczej. Niestety odtwarzanie wideo już nie jest tak cudowne i tak dobre, dlatego że telefon radzi sobie tylko z dwoma formatami M P cztery i trzy G P. Wprawdzie w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p, no ale ciężko jednak nazwać go przenośnym odtwarzaczem filmów. Aparat robi zdjęcia w rozdzielczości pięć megapikseli i one na ekranie tego telefonu, na kompaktowym, niewielkim ekranie tego telefonu wyglądają rzeczywiście rewelacyjnie. Kiedy zrzucimy je sobie do, na naszego peceta i przeglądamy w pełnej rozdzielczości, no okazuje się, że niestety jakość nie jest powalająca. Jest bardzo dużo szumów, niespecjalnie dużo rejestrowanych szczegółów, przez co rzeczywiście do codziennych zastosowań wystarczą, ale mogą rozczarować fanów fotografii. Podobnie jest z nagrywaniem wideo, bo telefon nagrywa wideo w jakości siedemset dwadzieścia p i to przy dobrych trzydziestu klatkach na sekundę, ale niestety kiedy wyświetlamy je też na dużym ekranie telewizora albo um, komputera, no to okazuje się, że jakość szczegółów czy ilość szczegółów jest po prostu zbyt mała, żeby filmy uderzały nas ostrością znaną właśnie z filmów w jakości H D. Oczywiście możemy również przeglądać internet w tym telefonie. Przeglądarka standardowa z Androida radzi sobie z Flash Playerem, czyli elementy animowane będą płynnie wyświetlane na ekranie tego telefonu. Trochę przeszkadza właśnie niewielki jego rozmiar, niewielki rozmiar ekranu, natomiast rzeczywiście strony renderują się bardzo szybko i bardzo sprawnie. Podsumowując, Xperia Mini Pro to taki smartfon, który rozwija ciekawą niszę, którą Sony Ericsson jakiś czas temu otworzył, czyli niszę małych, kompaktowych urządzeń mobilnych. I rzeczywiście w momencie, w którym konkurencja oferuje coraz większe smartfony, bardziej przypominające wyglądem tablety, Sony Ericsson nie boi się przedstawić małe, kompaktowe urządzenie, na szczęście zachowując wszystkie zalety tych dużych telefonów, czyli szybkość i wygodę obsługi. I pytanie jest tylko jedno, komu taki telefon można polecić? Ja nie spotkałem żadnej kobiety, której ten telefon by się nie podobał, a facetom, którzy zdecydują się na wersję czarną, mogę na pewno powiedzieć, że nie rozczaruję ich prędkością i mocami obliczeniowymi. W związku z tym Xperię Pro mogę po prostu polecić. Pytanie w konkursie S M S-owym na ten tydzień do Was jest takie, czy warto wydać no niemałe pieniądze na taki telefon jak Xperia Mini Pro, czy Wy na przykład sprezentowalibyście swojej dziewczynie taki, taki cud techniki? Wysyłajcie S M S-y odpowiedniej treści albo na tak, albo na nie pod numer siedem jeden zero sześć osiem. Pamiętajcie, że do wygrania ciągle Samsung Galaxy S dwa, jeden z najlepszych telefonów, jakie są w chwili obecnej na rynku. Zaglądajcie też na stronę naszego sklepu z koszulkami na kapsel mobzilla kropka p l. Koszulki są mega fajne, myślę, że warto się w nie zaopatrzyć. Jak się kiedyś spotkamy, to na pewno sobie porozmawiamy o, na tematy smartfonowe. To jest taka przepustka do świata Mobzilli, jeżeli chodzi o właśnie te koszulki. Natomiast jeżeli macie jakieś pytania o swoje smartfony, czy warto coś kupić, czy komuś polecić z bliskich coś lepszego, coś innego, piszcie na naszym Facebooku. Trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka.